Drogi kapitanie, wymień 3 piosenki, które zaśpiewamy w norze na karaoke po całym tym syfie. No to oczywiście nie może zabraknąć klasycznego Snu o Warszawie. Ponadto myślę, że whisky oraz Seno Victorii, no w końcu gramy w Victorii, prawda? Jakie są cechy idealnego napastnika? Musi dobrze rzucać aut. Czy jeśli będzie powyżej 1000 wyświetleń, to wypijesz 4 lufy naraz? Buła, ja wypiję nawet jeśli nie będzie 1000 wyświetleń. Musimy tylko razem zagrać w pokera. Jak dobrze wiesz, mamy dwóch wykonawców karnych. Kto powinien być trzeci? <clears throat> Wiem, kto na pewno nie powinien być. Paweł, bo strzela karny na raty. I Krzysiu Stachowicz, bo 11 metrów to jednak trochę dalej niż 5, a do tego przy rzucie karnym jednak jest jeszcze bramkarz. A jak... Czy lepiej piję, czy gram w piłkę nożną? Pytanie mocno tendencyjne. Co poszło nie tak w minionym już sezonie? Skończył się w połowie. Jak obiektywnie podchodzisz do następnego sezonu? Cele i oczekiwania. <clears throat> Obiektywnie uważam, że jeśli utrzymamy stan posiadania z końca okresu przygotowawczego, przyszedł chociażby król parkietu Adrian Granoszewski, a do tego bardzo pozytywna osoba w postaci Włodka. Plus jeszcze chłopaków, ale no nie będę wymieniał wszystkich, bo nie starczy czasu w filmiku. Taką nadzieję. To mamy szansę powalczyć o miejsca w górnej części tabeli. Które by to miało być? Nie wiem. No ale powiedzmy, że na potrzeby tego pytania będzie to top 5. I to będzie cel. Natomiast oczekuję, że będziemy przynajmniej w pierwszej ósemce. Jak wódka, to jaka? Czemu alkohol to nieodłączny przyjaciel niższych lig? No weź to nas oglądaj przez 90 minut na trzeźwo. Czy Rutek kiedyś zagra na ataku? Przecież to jest urodzony skrzydłowy, no. Nie widzę takiej możliwości. Jak pierwszy raz usłyszałeś, że marzą o klubie, to co pomyślałeś? Pomyślałem, że fajnie by było, gdybyś przestał tylko gadać, a zaczął działać, bo mój ówczesny klub, czyli Iglica, się rozpadł. Perspektywa celi na Białołęce po tym, jak wszystko się wyda, to wymarzona przeprowadzka do stolicy, czy jednak Łomsy zostają? W tym wypadku wolę chyba jednak zostać w Łomiankach. Ale pamiętaj, będę cię odwiedzał na ciupagi. Jako gwiazdy świętej pamięci ISM-u myślisz, że popularności przysporzył nam klub, czy od początku byliśmy na topie? Kubuś. Znajomość z Krzysiem Stachowiczem. Gdyby nie to, że Iglica gra już w B-klasie, to grałbyś w Wiktorii, czy jednak w Iglicy? Dlaczego?
<clears throat> To pytanie jest generalnie trudne. Występy w Iglicy zawsze będę wspominał w sposób wyjątkowo ciepły. Właśnie serdecznie chciałem pozdrowić Radka i Kiera, bo takie osoby są ważne w każdej drużynie i byłoby naprawdę super, gdyby byli u nas. No ale są wierni ideałom i nie dołączyli do Wiktorii. Osobiście jakby uważam, że nie każdemu w Iglicy moja osoba odpowiadała. Dobrze wspominam tamten okres, no ale jednak Wiktoria to jest poniekąd moje dziecko, że tak to ujmę. Co prawda idea jest Kuby i to Kuba jest szefem, no ale jednak jestem jedną z tych osób, które pomogły mu zrealizować swoje, a zresztą również i moje marzenie. No i tak to jest. No myślę, że zdecydowanie wybrałbym w tym momencie grę w Wiktorii. Najbardziej niedoceniane osoby w drużynie. No zdecydowanie wymieniłbym Szymka Grabowskiego, który niestety cierpiał na kontuzję przez prawie całą rundę, Matysa, który jeszcze pokaże nam, co potrafi, oraz Piotrka Parzymiesa, który za każdym razem jak był na boisku, to pokazywał się z bardzo dobrej strony. Zawodnik, który uważa się za gwiazdę, a w szatni to boi się odezwać. Numer pytania, pytanie numer 7, nie jest przypadkowy. KS7 nie uważa się za gwiazdę. On nią jest. Spór o numer na koszulce z panem Pawłem zakończony? Czy walka trwa? Numer 21 mu oddałem. Krócej pożyje, niech ma. Chociaż jeszcze kilka takich zagrań,
Ja pierdolę, kurwa. Oj, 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 kurwa, na kontrę.
a się zastanowię. Czy będzie kiedyś spotkanie zarządu bez Barszczyku? Jeśli Rada Nadzorcza i zarząd będą w tym składzie personalnym, to prędzej tego klubu nie będzie, niż skończą się posiedzenia z Barszczykiem. Masz więcej fanek czy bramek na swoim koncie? Na ten moment fanek. Ale jeżeli w tej rundzie jesiennej zagram na prawej obronie, tendencja się odmieni. Czy to prawda, że negocjując przejście do Wiktorii wypowiedziałeś słowa tylko jeśli dostanę opaskę kapitana i będę wykonywać karne? To nie jest prawda. Matys, to były twoje negocjacje. Na szczęście udało nam się wynegocjować pewne miejsce na ławce rezerwowych. Byłeś całkiem zadowolony. Co czułeś, kiedy miałeś wykonywać karnego i w ostatniej chwili trener krzyknął, że miał wykonać go inny zawodnik? Ulgę. To nie ja będę winny. Biegasz, żeby być w formie dla drużyny, czy spalić nadwyżkę kalorii wywołaną nadmierną sympatią do napojów wyskokowych? Oczywiście, że w celu utrzymania formy. Wszystko konsultuję z moim dietetykiem Mateuszem, który twierdzi, że piwko nie ma złego wpływu na moją formę. Jakie cele stawiasz na następny sezon indywidualnie i drużynowo? Indywidualnie przede wszystkim chciałbym zagrać rundę bez obcinki.
A zespołowo wygrać więcej meczów niż przegrać. Kiedy awans i co ważniejsze, feta po. Kiedy awans to nie wiem, ale fetę możemy zorganizować w każdej chwili. Pytanie od Tomka Leguta, piłkarza Marymontu. Marymont przed tym całym zamieszaniem był, jak to się mówi, niezłym gazie. A to właśnie z nim mieliście się zmierzyć w pierwszym meczu rundy wiosennej. W poprzednim pojedynku było 3-3. Pandemia paradoksalnie uchroniła was przed rewanżem ekipy z Potockiej, czy tylko odroczyła wyrok? To pytanie jest mocno tendencyjne. My też byliśmy w formie. Myślę, że mecz byłby wyrównany i mam tylko nadzieję, że nie w myśl maksymy gra była równa, grały dwa. Ile czasu najdłużej czekałeś na dostawę jedzenia? Co wtedy zrobiłeś? Co zamówiłeś? Na burgera. Czekałem 2 godziny. Zresztą Puszku oddałem ci telefon, wypiłem sobie szocika i słuchałem, jak opieprzasz sympatyczną panią. O dziwo, mimo twojej interwencji dostałem frytki w gratisie i jeszcze pieniążki z powrotem. Jak to jest być ogranym Rainbowem? Puszek, przez ciebie to żaden wstyd. Czy to prawda, że najbardziej boli, jak tracisz bramkę po strzale z wślizgiem na brzuchu i to w dodatku głową? To nie jest prawda. Najbardziej boli, kiedy łamana jest konstytucja. Zawsze wtedy zbiera mi się na płacz. Zawsze. Powrót do domu po dobrej imprezie to takie w okolicach godziny 12 z portfelem w jednej kieszeni i dobrym specyfikiem w drugiej. Jaki był twój najgłupszy pomysł zrealizowany po wypiciu alkoholu raz na trzeźwo? Nie ma żadnych głupich rzeczy, które robię po alkoholu. Czy trudno prowadzi się fanpage o własnej osobie? Dementuję. Ktoś ma nudne życie i posiłkuje się moim. Na jego miejscu też bym tak zrobił. Z którym kolegą z drużyny najgorzej pić alkohol i czemu jest to Paweł? Z Pawłem dobrze rozmawia się przy alkoholu. I na tym skończmy. Jak trwoga to na wakacjach zdecydowanie do Puszka, bo zawsze o 9 rano czeka na mnie z zimnym, gotowym browarkiem. Kiedy Jurek zacznie grać w piłkę? Mój brat nigdy nie zacznie grać w piłkę. Jak na moją pasję reagują najbliżsi? No zależy, o którą pasję pytasz i o których najbliższych.
No co ty robisz, człowieku? No czy cię pojało?
Czy już ogarniasz granie w piłkę? Czy ja kiedykolwiek nie ogarniałem? Unihokej czy piłka nożna? A czy w piłce nożnej mógłbym zrobić tak?
No nie, w unihokeju też nie. Więc oba sporty są w mym sercu, ale piłeczka króluje. Cristiano Ronaldo czy Leo Messi? Cristiano Ronaldo. Majonez winiary czy kielecki? Ogólnie nie jadam zbyt często majonezu, ale jeżeli już, to winiary. Czy Kulczyk żyje? Któryś na pewno. Pomidorówka z ryżem czy z makaronem? A wolałbyś walić Tatrę z kierownikiem pod sklepem? Czy roztoczański bimberek przy zachodzie słońca, rozmawiając o życiu? No proste, że makaron. Czy Michael Jackson był lepszym tancerzem czy piosenkarzem? A nie malarzem? Czy Krzysztof Stachowicz jest szybszy od Krzysztofa Bujnowskiego na boisku? Krzysztof Stachowicz jest szybszy od każdego na boisku. W każdym razie on tak twierdzi. Czy był moment w barwach Wiktorii, gdy uznałeś, że nie chcesz być kapitanem? Oczywiście, że nie. Czy jest w Wiktorii jakiś zawodnik, któremu nigdy nie pożyczyłby Wiktorii? Jak tak, to kto? Jeśli masz na myśli klub, to pytaj prezesa, a jak nie, to naucz się pisać po polsku. Czy przemyślałeś wszystkie swoje odpowiedzi? Jeśli nie, to przemyśl, bo jeszcze się jakiś hejt na fanpage'u może wylać. No przecież powiedziałem, że Stachowicz jest najlepszy. Zadam tylko trzy. Oddam głos innym. Znany jesteś z charyzmatycznych, pobudzających do walki przedmeczowych przemówień. Nie jeden zawodnik dzięki tobie zapomniał na chwilę o łamaniu konstytucji, o Donbasie, o problemach dnia codziennego, a przede wszystkim wczorajszego. Czy doszkalasz się w tym zakresie? Jaka jest twoja ulubiona filmowa przemowa motywacyjna? Przede wszystkim ćwicząc wzruszające przemówienia próbuję się postawić na miejscu Szymona Hołowni. To zawsze działa. Reszta to nauki Jacka Wiśniewskiego
Biegamy, jakby mieli dwa wozy węgla na plecach. My nie jesteśmy, ja z Stopą gramy na defensywnych, przecież my nie jesteśmy kreatywni zawodnicy. My jesteśmy obrońcami, taka jest prawda. My mamy, ktoś tam powiedział, że ktoś się ułożył. Jak ja bym wiedział, że ktoś się ułożył, to mu łeb urwę.
oraz Radka Janukiewicza.
Ja jestem po prostu tak wkurwiony, że nie wiem, że mógłbym zagrać jeszcze raz, kurwa, zaraz i żeby to naprawić, ale tak się nie da. Za to, co my gramy, bo to jest, kurwa, jeden wielki wstyd.
Kiedy podejdzie do ciebie Bartłomiej Bogucki i powie: Karol, mogę uderzyć, dobrze mi siedzi ostatnio. Co mu odpowiesz? Dlaczego? Po 5 sekundach zapytam, czy jest pewny, czy jednak wolałby oddać tą piłkę Robertowi. Jeżeli jest pewny, to niech strzela, wiem, że to potrafi. Czy planujesz w przyszłości wykorzystać swoje zdolności menedżersko-analityczne nabyte podczas wielogodzinnych rozgrywek Football Managera? Powiem tak, trener Broma jest obecnie nie do ruszenia. Z Wiktorii nigdzie się w tym momencie nie wybieram. Gdyby jednak kiedyś pojawiła się oferta z Realu, to rozważę, bo język znam, a podobno mają dobre premie za nockę na magazynie. I to już koniec kolejnego odcinka Wszystkich Chłopców z Wiktorii. Dzięki za uwagę i zapraszam Was do polubienia naszej strony na Facebooku, a także do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Do zobaczenia.